Może my się niepotrzebnie czepiamy tego premiera. No obligacje są jednak takim sposobem inwestowania pieniędzy, który jest dosyć przejrzysty. No, mamy...
Bardzo panu redaktorowi dziękuję za to
Mamy...
O, świetny dom.
otwarte pytanie. Tak, za bardzo się emocjonujemy oczywistymi zdarzeniami finansowymi.
O, tak. I, tera, I teraz proszę posłankę Katarzynę Lubnauer o odpowiedź na to pytanie. Czy, czy, czy może nie, nie, może wy, opozycja, media przesadzamy z tym, z tym oczekiwaniem od premiera, że on nie będzie inwestował w obligacje, kiedy zapewnia, że inflacja będzie niska, a obligacje wykorzystują wysoką obligację, wysoką, wysoką inflację?
Po pierwsze chciałabym, żeby premier dbał tak bardzo, jak dba o swoje finanse, o finanse obywateli. Zauważmy jedną rzecz. Premier ma dostęp do informacji, do których nie mają dostępu zwykli obywatele. Na przykład jeżeli zwykły obywatel Kowalski słyszy od Glapińskiego, że inflacja nie będzie rosnąć, to nie inwestuje w te obligacje, które są indeksowane ob- y, inflacją. Bo zauważmy, że w interesie państwa rzeczywiście jest sprzedawać obligacje i nawet je promować, tylko że obligacje są różne.
Oraz to, żeby obywatele kupowali te
Tak, absolutnie.
Tak, tylko obligacje są różne.
obligacje.
Jedne są indeksowane stałą stopą, inne są indeksowane inflacją. E, najłatwiej jest e, te o stałej stopie, jeżeli człowiek nie wie, co się będzie działo. Ale jeżeli pan premier ma dostęp do tego, co mówią ze Stanów Zjednoczonych, że może być wojna, jeżeli wie, że te trzy i trzy procent, które wpisał do budżetu, jeśli chodzi o inflację, to jest bzdura i że wie, że ta inflacja będzie rosła, jeżeli wie, że to, co mówi Glapiński, to też jest bzdura i ludzie się zadłużali, wierząc w to, że stopy procentowe nie będą rosły i teraz mają raty kredytów wyższe o sto procent, a w tym samym czasie premier kupuje obligacje prawdopodobnie indeksowane inflacją, bo inaczej by się przyznał, jaki to jest rodzaj obligacji. Nie wiemy też, co z piętnastoma milionami z działki zrobiła jego żona, czy też nie zainwestowała w te obligacje indeksowane inflacją. To musimy,
Wiemy na pewno, że senator Bierecki zainwestował w też
Ale, ale to jest...
to musimy zdać sobie sprawę, że on korzysta z informacji, które nie są dostępne szerokiemu gronu.
obligacje.
My jako Koalicja Obywatelska zaproponowaliśmy takie obligacje, które może kupić każdy obywatel, które od razu są indeksowane obligacjami, są Narodowego Banku Polskiego inflacją i żeby takie obligacje, które są
Inflacją.
Pani, pani posłanko, ale przecież,
indeksowane inflacją i które są do pięćdziesięciu tysięcy i które są wydawane przez N B P, żeby walczyć z inflacją.
ale przecież pani jako posłanka opozycji, ale także ekonomiści niekoniecznie związani z opozycją, od dobrych parunastu miesięcy mówili, że inflacja będzie duża.
Ale pan premier...
Pani zainwestowała w obligacje czy nie?
No dobrze, ale e, e, u mnie na szczęście to mąż zajmuje się inwestowaniem.
Ale zainwestował w obligacje czy nie?
Nie, bo to jest coś na kształt zarządu no. powierniczego. To, czego brakuje u premiera, mm. że pan premier...
Czy mąż jest pani powiernikiem?
Tak, że wyszłam z założenia, że oddałam decyzję dotyczącą inwestycji mężowi.
Ale zainwestował w obligacje czy nie?
Tak.
Aha, <laughs> tak,
Natomiast, natomiast,
Dalej, panie
zainwestował.
bo może dlatego, że ja nie wierzę Glapińskiemu, natomiast od premiera oczekuję, że e, będzie mówił Polakom, jak jest, a nie
redaktorze, dalej, dalej.
Ale dużo zainwestowaliście w te obligacje?
będzie ich oszukiwał. E, e, wszystko jest w, w tym, w, w naszych oświadczeniach majątkowych, no to niech pan sprawdzi.
No ale to mogę sprawdzić, no to...
E, natomiast ja chciałam powiedzieć jedną rzecz.
Bardzo interesujące.
Ja chciałam powiedzieć jedną rzecz, że nie mam żadnych wątpliwości, że w przypadku na przykład zarządów spółek, jeżeli ktoś zagrałby akcjami swojej spółki w momencie, w którym ma informacje niejawne, to to byłoby w ogóle przestępstwo.
I pan redaktor w tym pytaniu otwartym miał rację.
W przypadku obligacji premiera nie ma takiej zasady, ale jest to co najmniej nieetyczne. Jeżeli on jednocześnie inwestuje w obligacje, które, na które ma wpływ na to, jak się układa inflacja w Polsce, ponieważ od jego decyzji ta inflacja zależy i które tym więcej ma, można powiedzieć, oprocentowania, im Inflacja jest wyższa.
W ocenie Koalicji Obywatelskiej.
A jednocześnie obywatelom mówi, nie, inflacji nie będzie, na ten rok zapowiadam trzy i trzy procent w budżecie państwa. To jest nieetyczne.
Artur Dziambor?
Był taki film polski, bardzo dobry, Pierwszy milion. On mówił o tym, jak się zdobywa tego typu informacje, jak się wzbogacić na tego typu informacjach. Polecam, jak ktoś nie widział. To raz. Dwa, no premier podczas swojego expose ostatniego, czterdziestominutowego, podczas ostatniego posiedzenia powiedział, że no przecież on opuścił złote trony, zostawił sto milionów i teraz wszystko robi dla Polski, a wy niewdzięczni tacy. Tak krytykujecie naszego kochanego premiera. Przecież on się stara dla nas. On to dla nas robi. Z tymi obligacjami to oczywiście, no przecież wtedy, kiedy...
Wiem, dlaczego nie jestem w Konfederacji.
To przecież, <laughs> przecież wtedy, kiedy...
Dlaczego? Co on mówi?
Tak.
No to jest panie premiera.
Przecież wtedy, kiedy, on, przecież wtedy, kiedy Glapiński ogłaszał trzy przecinek trzy
Ja patrzę, że redaktor S M S-y sobie...
Przepraszam, nie, sprawdziłem, sprawdziłem te obligacje pani posłanki Lubnauer.
procent, przecież wtedy, kiedy Glapiński ogłaszał trzy przecinek trzy procent, to myśmy już wtedy mówili, że to nie jest żadne trzy.
Tylko chciałem zdradzić, tym, pan nie pamięta? Pamięta pani.
On się zajmuje.
No, milion dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy.
No. No winszujemy. E, natomiast, natomiast tak całkiem, tak całkiem poważnie, e, tak całkiem poważnie to
Nie trzeba mieć dostępu do żadnych informacji, po prostu trzeba analizować rynek.
Ale jest różnica między premierem, który ma
zawodowcy, zawodowcy, sportowcy mają zakaz grania
Nie, nie
dodatkowe
na S
ma, nie ma
informacje,
T S-ach.
żadnej.
a obywatelem, który ponosi ryzyko.
Właśnie dlatego, żeby nie było takiej sytuacji, że bramkarz obstawi przegrany mecz, a następnie wpuści tego.